Co za śmietnik? Weź mi puść. <laughs> Musimy cię, kurde, tutaj zetrzeć. Nie gadaj! Jezus Maria! Umarł! <laughs>
Mati jest super, G dwa jest czaderskie, Insta w opisie.
Siema, witam wszystkich bardzo serdecznie, tutaj jestem ja, Mateusz, i słuchajcie, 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 znalazłem oto cudo. Erase Her, gra, w której znów musimy coś ścierać, ale ona jest łączona bardziej z taką historią typu komiksowy Bob. To jest nie ścieranie randomowych jakichś rzeczy co level, co level, co level, tylko masz historię, którą musisz zetrzeć. Wtedy już nie będzie historii. W każdym razie zaczynamy. Ja tutaj mam misję zetrzeć, zetrzeć krzesło. Po co? Ta się? Co tu robią jakieś... Co? Nie rozumiem, nie rozumiem, nie rozumiem. Nie możesz znaleźć odpowiedzi, już a, hint. Ciągnij fleta, nic nie będę klikał, reklam żadnych. Ha, mam wyłączone. Aha, czyli mam to zetrzeć. I teraz możesz się tu schować. I to jest żona. Ty, ona zdradza! Ta nasza główna bohaterka jest zdradzająca. Z... No dobra, nie pomagajcie mi! What the fuck? Wyłączyłem światło niby? I co, i ona uciekła? Nie zwracajcie uwagi na to, że słońce szaleje za oknem i raz jestem biały jak ściana, a raz zacieniony jak ja cię kręcę, jak piwnica twojego wuja, ale nic mo- nie mogę z tym zrobić. Nie mogę nic z tym zrobić. Wow, mamy nowy outfit. Patrzcie, jaki koks. Dobra, przebierzmy się. Czyż... Nie, no jak to? To jest coś innego. To jest inna pani, chyba że to są... Chyba to jest B P P. Mam wrażenie, że to może być tak zrobione jak w Bobie, że mamy tutaj różne postaci. Każda ma swoją historię. No dobra. A nie, to jest nasza postać. Nice try, babe. Maybe I can get this pizza for free? Czekajcie, czekaj. O. O. Dobra. Sorry, that will be dwadzieścia dolarów. <laughs> No nie, okej. Chodź do mojego pokoju, dam ci pieniądze? Dobra, weź palwroty stąd. Yy, dog. No, zajebiście. To jest jak Manojek. On zawsze chciał mieć psa, który się nazywa pies. To, to, to pasuje tutaj akurat w sam raz, bo ten pies się nazywa pies. Dlaczego? Wytłumaczy mi ktoś to? Dlaczego? Hmm. W sensie wyobraźcie sobie sytuację, że jesteście dostawcą pizzy i, i otwiera wam jakaś szmula, która, której nie stać na pizzę, zamawia pizzę i <laughs> hej, może, może będzie za darmo. I się rozbiera, zakłada jakiś lateksowy strój i, i sobie myślisz, kobieto, nie po to przez dwadzieścia pięć lat życia byłem prawiczkiem, żeby teraz to się wszystko zepsuło. E, dobra, co ja mam tutaj zetrzeć? Pieniądze, no jednak masz pieniądze, jak się postarasz. Więc dawaj hajs.
Co ona gada? Ma być, może być od tego bankiera? Co ona tutaj bankierów zaprasza? Denerwuje mnie, że to jest tu przejście, takie czarne przejście pomiędzy scenami, jakby to nie mogło być za jednym zamachem. Yy... Co? Lina? Znalazłem linę? Po co znalazłem? Ona miała się ubrać chyba. A może tutaj? Nie. Może tutaj jest pizza? Spadło na ciebie, Jezus Maria, dlaczego ty jesteś taka nieuważna? Och, po... O, zaraz ci pomogę, nie martw się. Naprawdę. Much better. What the fuck? Ta gra jest... Okej, <laughs> okay, posłuchajcie mnie. Mamy kolejny deal. Pamiętacie, jak graliśmy w taką jedną grę, co powiedziałem, że możecie tylko oglądać i nie pobierajcie jej? To jest kolejna ta gra. Nie wiem, dlaczego ona jest tak przesiąknięta tym, czym jest przesiąknięta. O nie! Ale plot twist! Myślałaś, że ona jest kobietą, ale to tak naprawdę mężczyzna przebrany za babę. I ją porwał? <laughs> O, co? Jak to się stało? That escalated quickly, widzowie. I'm tied up, help me. Jezus Maria. <laughs> Okej. Wytłumaczmy sobie jedną rzecz. Jedną, jedyną rzecz. Historia wyglądała w taki sposób, że laska, która tak naprawdę była chłopem, zamówiła pizzę, nie zapłaciła, bo stwierdziła, nie płacę, rozbiorę się, może się uda. I jak nasza główna bohaterka stwierdziła, że nie, ja jednak chcę pieniądze, to on zrobił jej betonowe buty i wrzucił do rzeki? Co? Co jest? Już ci pomagam. Nie ma za co. Coś tutaj jest! Tutaj coś jest! Coś przegapiłem. Kurczę, jakieś sekretne itemy przegapiłem. W sensie, wybaczcie mi za to, co zrobię. Pizza bat? Pizza tyłek? Kazała mi zapłacić więcej niż, niż pizza była warta, tak? To zrobiłem jej betonowe buty. Co to? Znalazłem chip. Ktoś mnie śledzi? Hidden items. No i tak nie znalazłem wszystkich. Dobra, zetrę te, zetrę te. Po prostu. <laughs> Starłem recenzję. Pięć gwiazdek sobie sama wkleję. Elo, siemano. Takie to jest życie. Tak się właśnie pizzę robi. Crash away, okej, okej. Okay. Life survive and get back to civilization. O, to prawie jak Bob. Bob zadymiarz. Dobra, co tutaj mamy? Plecaczek, zakładaj plecaczek. Już się nie martwisz, super. Torebka tutaj jest. Znalazłem torebkę, nieźle, nieźle. To teraz pewnie musimy drzwi otworzyć. Otworzyć ci drzwi i będziesz skakać? Ale zajebioza. Widzowie, ta gra jest w samie, w samie, w sumie, nie umiem mówić. W sumie gra jest ciekawa, nie jest tragiczna. Eee, co za śmietnik? Weź mnie puść. <laughs> Musimy cię, kurde, tutaj zetrzeć. Nie gadaj! Jezus Maria! Umarł! <laughs> Co za chora gra. Ona go po prostu puściła tutaj, no kazała mu umrzeć. Co to za kostka randomowa? No tak, koniecznie, rozbierzmy ją tutaj. Teraz jest lepiej. Jezus, teraz to mogę chodzić i pracować. O, jednak żyje, połamany cały. Czyżby to miał być romans? No nie możesz tutaj wbiec. Trzeba znaleźć kaczkę za tym ee, słońcem. Nie, to po co ona tutaj jest? Coś za chmurą jest? Nic nie ma za chmurą. No uspokój, buty mu ukradnij. Jezus Maria, chłop nie dość, że spadł z wysokości, połamał się cały, leży rozwalony. To jeszcze tutaj, kurde, ona mu buty ukradła. Kłokłos. No ale co ty robisz z tymi rękami? Co ty robisz? O co ci chodzi? O nie! <laughs> Została zaatakowana przez jakiegoś tubylca. Zabiorę ci tę dzidę i co wtedy zrobisz? No? Śmieciu? <laughs> Nie chcę być jedzeniem. Eee, dobra, a tutaj mamy... <gasps> Patrzcie, kto był. Znalazłem Jima. Nie wiem. Eee, problemem na pewno twoim jest to, że to jest ognisko, więc może... Co? To jest twoim problemem. Oni byli twoim problemem. Ja myślę, że to ognisko, które ci spalało dupę. To było większe. A, co źle? No nie gadaj mi, że... Aha, po prostu spadła do ogniska, wyszła, zrobiła swoje... I ucieka. Muszę się stąd wydostać, nie ma sprawy. Na pewno... Stanik ci... Ja nawet nie byłem... W sensie... Ja wręcz byłem pewny, że to nie zadziała. Ale mówię, aha, zrobię to dla was. Okej, no sklejmujmy sobie tutaj nowy... A, to za reklamkę jest. Dobra, to paltawroty. Halloween prom. O nie. Ma mój problem, też mam takiego ryja brzydkiego, nie martw się. Pomogę ci. Tobie pomogę, chociaż sobie nie mogę, to chociaż tobie pomogę. O, mam zdjęcie jego typa, znaczy tego typa w szafce. Nie chcę, żeby mnie taką widział, nie ma sprawy. Użyję gumki, ci zetrę ten ryj. Szkoda, że ci się makijaż nie starł. O, teraz się czuję znacznie, znacznie lepiej. Co jest ze mną? Ja tak nie umiem dzisiaj mówić. Nie pozwól mu dowiedzieć się, że, się, że go lubię. Czekajcie, może tutaj jeszcze... Cholera. That was a close one. W ogóle... Czy mi się wydawało, czy ja już tam widziałem, że, że stanik jej prześwietla się pod tą bluzką? Ja już czuję, ja już czuję, że zaraz, zaraz ona będzie nagusieńka. Ja już to czuję. O tak, jest to zapach tego. Zapomniałem hasła. Jeden. Cześć, spotykamy się od...
<laughs> Nie, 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 zetrzyj to, kurwa, usuń to. Zmiłuj się, usuń. I saw that! Och, I meant how about the sixty-nine game? Pretty cool, hach? Co? Co to jest za gra? Mama mi nie wierzy, że mam randkę. Czy możesz wysłać mi zdjęcie? Kim jest ten koleś? Kto? Co się w tej grze dzieje? Co, co się w tej grze dzieje? Ja nie... Widzowie, autentiko. Nie, nie panuję nad sobą. Się dzieje zbyt dużo. Przecież wiadomo, że to jest blondas. Coś tutaj za nim jest blond. A. No. A. Wyobraźcie sobie, że macie takie szalone życie jak ona. Jednego dnia jesteście z betonowymi butami wrzuceni do rzeki tylko dlatego, że nie chciał chłop zapłacić za pizzę, a następnego dnia idziecie na randkę i okazuje się, że wasza randka jest wilkołakiem i was goni i chce zrzucić do jakiegoś dołu. Ah, tam coś w ogóle było napisane o świętej dziurze. Zabierz go ode mnie. Ja... Niech on cię kurwa złapie, naprawdę, bo wstyd przynosisz. Wstyd przynosisz jak nie wiem co. O, czaszki. Znalazłem czaszki. Koks. I co teraz? Ta piła mechaniczna, jak ja mam go zabrać? Nie da się, proszę pani. Co? Co się stanęło? Jestem uczulona na drzewa? Oj, nie podchodź do tej rzeki. Już raz tutaj byłaś wrzucona z betonowymi butami. Wystarczy pozbyć się księżyca i wtedy on się zamieni w Josha. A, i ona już chce mu dawać buziaczki. Wow, I think I'm in love. Kto to jest? Kto to jest i czemu jest zazdrosny? Czy to jest nasza randka? Czy my mieliśmy się z nim spotkać? Czy to jest w ogóle inny chłop? Dobra, kochani widzowie, wiem, że kochacie to, dlatego jeszcze jeden taki mały, szybciutki levelek. Jeszcze jeden i jeszcze raz. O, ona śpi. Obudź się. No co, co ty masz za krawat? Tak się nie nosi. You need to wake her up. Oh, babe, hello, hello. Coż za piękne oczy. Co tak szybko? O, tak. Pająk? Pająk. O, obroń ją przed pająkiem. Spadł na ziemię. No wiesz co? Teraz deszcz będzie padał przez ciebie. Nie wiem, czy jesteś się zadowolony. Którą wybrać sukienkę? Oczywiście, że czerwoną. O, może to, he, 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 na miniaturkę? Założysz? Założysz na miniaturkę? Nie? Dobra, ty nie zakładaj, bo jest do dupy. Zakładaj czerwoną.
Żałuję tylko... Lepiej wyglądałaś bez. Nagle się okazuje, że twoje stopy mają rozmiar pięćdziesiąt siedem. Dzisiaj jest jej noc. Nie, nie ten. Nie pozwól jej być yy, smutną. W ogóle nie wiem, coś mi się stało w oczy. Czuję się taki jakiś rozkojarzony, że moje oczy nie mogą się skupić na, na tym, na tej grze. Okej. Yy, pozbądź się paparazzi. Już ich starłem, nie martw się. Ale coś się dzieje z moimi oczami, widzowie. Nie wiem, czy to przez tę grę, przez to, że jest taka do dupy totalnie. E, o nie! On ma pistolet. Już nie ma. I co ty na to? Ło! Ale go kopnął. Kopnął go w łydę. Dasz mu buziaka chociaż? Czy co? Hero Bodyguard... Hero Bodyguard saves Diva. Maybe a love story. A love story? I'll guard your body forever. Macie coś na oczy? Na przykład rozpuszczalnik? Okej, kochani, to byłem ja, Mateusz. Dzisiaj graliśmy w grę, która na pewno się jeszcze pojawi na tym kanale, bo można po pierwsze robić clickbaity, po drugie yy, można się z tego pośmiać, po trzecie yy, wy lubicie, jak nagrywam dla was takie rzeczy, a ja lubię nagrywać takie głupoty, bo łatwo się to robi, jest śmiesznie i można się pośmiać. Tak więc elo!